Yo, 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 PT-76 i w końcu po totalnych mękach, męczarniach, no bo, no, nie mam słów do tego czołgu po prostu, tak mi się nim chujowo grało. Odblokowałem te pociski i chcę zobaczyć, to jest pierwsza bitwa z tymi pociskami, najlepszymi, kumulacyjnymi, stabilizowanymi brzechwowo, z 200 mm penetracją. Czy coś się zmieni, czy po prostu będzie lepiej? Bo przeładowanie to działo ma zajebiste, tylko brakowało mocy w pociskach, bo te, które miały moc, miały tylko 110 penetracji, <laughs> więc kurwa. No przydawały się na Hellcaty, nie powiem, na Hellcaty bardzo fajnie, ale na inne czołgi nie bardzo. Pociski podkalibrowe, które posiada, nie wiem dlaczego, często odbijały się od przodu Shermanów, zwykłych Shermanów. Ech, masakra. Nagrałem 3 bitwy, żeby pokazać, jaka tragedia była tym czołgiem, jak grałem. I te bitwy zobaczycie po tej. Lub po dwóch tych z tymi pociskami. Nie wiem, albo jedną, albo dwie zrobię. Zobaczymy. Trochę gram niestandardowo tym czołgiem. Najgorzej, po prostu najgorsze było to, że na przykład spotykamy Shermana, walimy do niego z podkalibrowego, patrzymy, o zajebiście, działo nowe padł. Problem polega na tym, że działo to nie był największy problem. <laughs> Strzelaliśmy z Shermanem, tylko jego karabin po prostu, kurwa. Karabinem nas szatkował i miażdżył. Nie wiem, co się dzieje, jakieś przeskoki dziwne. I miażdżył po prostu. Żadnym czołgiem nie grało mi się tak źle jak tym do tej pory, naprawdę. Jestem wkurwiony, że w ogóle go zrobiłem. No ale go zrobiłem i podzielę się z wami moimi odczuciami na jego temat. Jest to czołg lekki, pływający, tak, on może pływać w tej grze fajnie, super, ale po chuj to nie wiem. Znaczy fajnie, że to zrobili, ciekawostka, ale no nie jest to przydatne. Przynajmniej ja nie odczułem, żeby to było przydatne. Jak widać, jest kurewsko powolny, jak na czołg lekki. Pancerza nie ma w ogóle. Ma chyba, nie wiem, 14 pancerza, nie wiem, nawet nie pamiętam. W każdym razie nie posiada pancerza. Karabinem go przebijają wszyscy. No nie wiem, czy tam warto jechać, czy nie. No gościu, ja pierwszy nie pojadę, sorry. Nie tym syfem.
O! Fajnie, przebicie. To już jest coś. Uuu, siła. Ale, no tak, Pantera. No dobra. Dobra, zagramy jeszcze jedną tym czymś. A widać, nie ma w ogóle znaczenia, gdzie nas przebiją. Bo wszędzie przebijają. No zobaczmy, jak to tutaj przy forsowaniu Renu będzie wyglądało. Generalnie nieważne, przepraszam bardzo, ale nieważne, czy ta bitwa będzie dobra, czy zła. I tak ją wrzucę z jednego prostego powodu. Obiecałem sobie, że to jest ostatnia bitwa tym czołgiem, jaką w ogóle kurwa gram. <laughs> Już go nie będę ruszał. Nigdy. Do tego poziomu mnie właśnie sfrustrował. Pomimo, że do wbicia pocisków tych nie było aż tak dużo trzeba zrobić, bo trzeba było zrobić dwa razy po 3600 expa i raz 3500 expa. Mimo to zajęło mi to dość długo. Jak na takiej ilości, to naprawdę długo. I nie chcę tego powtarzać. Nie chcę po prostu do tego czołgu wracać w żaden sposób. <clears throat> No, to tyle. Do mnie to niepodobne, ale chuj. Będę kurwa kampił. Kuba, tu nikt nie jedzie. Tam coś jest, jest M26 chyba. Kurwa.
No, nie wiem, <laughs> o tym czołgu sądzę tylko negatywne rzeczy. Generalnie, także nie wiem, słuchajcie mojej opinii albo nie. Pod każdym względem jest chujowy jak dla mnie. <laughs> No ja się cieszę z tego, że już nie będę nim grał. <laughs> Po prostu. Dziękuję za uwagę. Jo. PT-76. Cóż za świetna maszyna. Taki zwrotny, taki dobrze opancerzony, z takim dobrym działem. Taki mały, niepozorny, kurwa szwa. No niestety tego o nim nie można powiedzieć. Jest powolny, jak na kurwa stosunek opancerzenia do masy, do kurwa, do wszystkiego innego. Jest beznadziejnie opancerzony, beznadziejnie powolny. Działo ma w miarę... Kurwa, wiesz, że to mnie można zabić? Działo ma w miarę, okej. Działo ma w miarę, jeszcze nie zrobiłem pocisków do niego lepszych, więc wolę się nie wypowiadać. Ale widzę, że mnie teraz rzuciło niżej. To może jakaś kurwa coś się stanie, ja pierdolę. Chociaż nie, to tylko KW po prostu jest z przypadku, no dobra. <clears throat> Zobaczymy. W każdym razie, jeżeli ekspisz w tej chwili ten czołg, chcesz go odkryć, zmień badania na jakiś inny po prostu, kurwa. Będziesz płakał, będziesz kurwa płakał tak jak ja. Chyba że nie wiem, ktoś bardzo lubi takie czołgi masochistyczne, kurwa. Lubi te zabawy, sadomaso i tak dalej. Polecam wtedy, kurwa. Po prostu nie widzę zalet. No dobra, on może teraz pływać. Po tym patchu, co teraz był z bytonami, on może pływać, ale po co? <laughs> Gdzie, kurwa? Tak naprawdę, no nie ma po co i nie ma gdzie. <coughs> O. Przejmuję A.
O kurwa! Frak! Ja pierdolę! To jest niemożliwe. Jedź, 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 ziomuś. Cel nie został uszkodzony. Kurwa mać. Po prostu fenomenalny jest ten czołg. O! Kurwa! Ja pierdolę! Może ja powinienem nim zawsze nagrywać, kurwa. Wtedy się nim gra. Nie, takie strzały to ja naprawdę, kurwa, mam dość. No jest po nas. <laughs> Nawet nie próbowałem uciekać, bo bym nie zdążył. To jest zbyt powolne gówno po prostu. Tak. Druga bitwa tym. Kurwa. No chyba nie będzie King Tigerów. Zresztą, czy to kurwa robi jakąś różnicę? No, tyle czego dostaniemy jest chuj. <clears throat> Kolejny problem tego czołgu jest taki, że po prostu nie przetrwacie strzału. Dlatego, że macie trzech załogantów. Wystarczy dwóch ubitych i jest po was, no i chuj. Może tam w dupę coś przetrwacie, ale kurwa w przód to nie ma opcji po prostu. Co by nie jebło, to was rozjebie. O.
Ledwo 4 dychy osiągamy, kurwa, to jest padaka, no ludzie. To jest czołg na 5-7 z prędkością tygrysa, tylko że kurwa z dużo gorszym pancerzem, z minimalnie lepszym przeładowaniem, no i kurwa mać. Nie warto, nie warto, naprawdę. Ja nie wiem, jak ktoś chce koniecznie, to proszę, możecie sobie nim popływać, kurwa. Ale jak nie, jak macie co innego do ekspienia, to nie ekspijcie tego, tylko to sobie zróbcie tak jak ja na koniec, kurwa, jakoś. Chociaż nie wiem, po co w ogóle to zrobiłem. Och. Jedna bitwa mi się w miarę udała, tak? Którą widzieliście zresztą w tym filmiku. To raczej razem wszystko wrzucę. Bo najlepsza bitwa tym czołgiem jak na razie. I chyba ósma ogólnie. A jeszcze nie wyekspiłem, kurwa, naprawczego zestawu. Może ja tym czołgiem źle gram, nie mówię, że nie, ja nie mówię, że jestem wirtuozem broni pancernej w tej grze. Ale to jest czołg lekki, a ja lubię atakować. Myślałem, że będzie się dało nim atakować, ale się jednak kurwa nie da. Mhm. Nie mamy czego tu szukać. Kolejny King Tiger.
Kurwa, hitmarker wsteczny w ogóle. Wow, przetrwałem strzał w ogóle! Ja pierdolę! Tylko jednego zajebali załoganta, to jest coś niesamowitego, to jest historyczny moment, kurwa. Yeah! No, brawo PT-76, kurwa, po prostu. Ja pierdolę, wiadomo. No cóż, trzeba się naprawić, tak. Sztuk jedzie. Bot, a tam Tiger, nie bot.